Czy da się coś złowić na tym kanałku w środku miasta?
Siedzi. Szczupaczyna. O kurde, to nie szczupak. Kleń. Jaki piękny kleń. czterdzieści centymetrów równo. No i mamy, słuchajcie, życiówkę klenia. Zobaczcie tylko, jaki grubas. Tu piękna ryba wyjeżdża pod koniec wypadu. Musimy go wypuścić. Trzymaj się, przyjacielu, dziękuję za tą radość. Pięknie. Poszedł. Siedzi. Dobra ryba. Dobra ryba. Następny dobry kleń chyba. Szczupak. Teraz szczupak. To będzie wymiar. Ledwo, ledwo, czterdzieści osiem.
czterdzieści siedem. No ale ładnie.
Ale fajnie, kurde, na kiju poszalał.
Jeszcze szczupaczek na powrocie. Myślałem, że kolejny kleń, a to szczupak mnie zaskoczył, ale o dziwo nie przeciął. czterdzieści osiem, także przyzwoite jak z takiego kanałku.
No i tym miłym akcentem kończę ten wypad na dzisiaj. Także dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć.